Szczęść Boże, dzień dobry. Nie ma nic złego w słowie dzień dobry w Kościele, to jest błogosławieństwo, życzenie dobrego dnia. Mam na imię Marek, to jest najważniejsze, bo zebraliśmy się tu jako Kościół. Jak jesteśmy Kościołem, to jesteśmy rodziną. Więc zawsze jakoś tak odbieram jako trochę sztuczne, jeżeli w Kościele tytułujemy się jakoś. Więc dziękuję bratu Januszowi za zaproszenie, za przywitanie. No i prośmy w duchu Pana naszego, żebym nie mówił za głupio ani za długo. <clears throat> Z tego, co wyczytałem w ogłoszeniu, pytanie brzmi, pytanie, na które mam spróbować pomóc odpowiadać. Zostać w Kościele, czy być Kościołem, czy zostać Kościołem? Już powiedziałem, zebraliśmy się tutaj jako Kościół, więc ja teraz mówię do Kościoła. Jesteście Kościołem. Powiem więcej, jesteście klerem. Jesteście klerem. Pierwszy list świętego Piotra zawiera taką naukę, taką przestrogę do prezbiterów. To jest prawidłowa nazwa tego, czym jest brat Janusz, który nam tu przewodniczy, ponieważ w chrześcijaństwie nie ma kapłanów. Kapłani byli w Starym Testamencie, kiedy trzeba było pośrednictwa do Boga. Obecnie jedynym pośrednikiem do Boga jest Jezus Chrystus, a On mieszka w każdym z nas. Dlatego mamy bezpośredni przystęp do Boga. Dzięki Jezusowi, który jest z nami. Lubię myśleć, że On jest takim naszym mistycznym bliźniakiem syjamskim każdego z nas. Jezus jest z każdym z nas naprawdę zrośnięty. To kim jest brat Janusz? Prezbiterem, bratem starszym. Kimś, kto pomaga nam w praktykowaniu królewskiego kapłaństwa, do którego jesteście wszyscy powołani. I w pierwszym liście świętego Piotra jest taka przestroga do prezbiterów, żeby paśli stado Boże nie jak ci, którzy ciemiężą kler, czyli was, czyli wiernych, ale jak żywe przykłady. To rozważanie można było różnie zacząć. Pan Bóg sprawił, że rozpocząłem tak, bo ja tego sobie naprawdę jakoś w punktach nie przygotowywałem.
I z tego przywołania nowotestamentowego od razu widać, jak wiele się zmieniło od czasów Pana Jezusa we wspólnocie, która nosi Jego imię. I stąd często w historii całej byli ludzie, którzy mieli tego dość. I dzisiaj też bardzo wielu ludzi źle reaguje na to, co widzą pod sztandarem Kościoła. No i pojawia się to pytanie, czy zostać? Absolutnie bym nie chciał tutaj reklamować jakoś swoich wytworów. A, przepraszam, mała poprawka. Zostałem przedstawiony jako wykładowca Uniwersytetu Łódzkiego, więc żeby było sprawiedliwie, jestem wykładowcą Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach. Mieszkam w Łodzi. Żeby nie było, że... <clears throat> Ale wracam. Tak się zdarzyło, tak się złożyło, że nie tak dawno, ale już chwilkę temu zostałem poproszony o napisanie książki. Zostałem poproszony przez wydawnictwo Więź o napisanie książki Jak zostać w Kościele. I idea była taka, ponieważ wielu ludzi zaczęło odchodzić, a nawet może wiecie, pojawiły się takie instrukcje w internecie, jak to zrobić, jak zrobić tak zwaną apostazję. No i dostałem takie pytanie od szefowej wydawnictwa Więź Ewy Kiedio, czy nie napisałbym takiej książki, jak zostać w Kościele. Jak się wstępnie zgodziłem na to, to przyszła taka refleksja, że ja przecież absolutnie bardzo głęboko rozumiem osoby, które mają dość i odchodzą. Naprawdę je rozumiem. Naprawdę je rozumiem. Ja, który jestem wieloletnim, bo jak widzicie, nie jestem młodzieńcem, ja, który jestem wieloletnim ministrantem, jeździłem na oazy, byłem w duszpasterstwach akademickich, teraz wykładam teologię. I jeżeli ja rozumiem tych, co odchodzą, no to co ja im będę opowiadał, że muszą zostać, ale wtedy przypomniałem sobie, że słowo zostać po polsku może mieć dwa znaczenia. Bo można zostać tam, gdzie jestem, a można zostać kimś. Jako mały chłopak miałem taką książeczkę, jak Wojtek został strażakiem na przykład. I tak sobie pomyślałem i tak napisałem w tej książce. Nie chodzi o to, żeby zostać w tym, co jest, w takiej sytuacji, jaka jest. Ale chodzi o to, żeby zostać Kościołem, to znaczy naprawdę zacząć się zachowywać jak Boży Kościół. My, każdy z was, dokładnie każdy z was, każdy z nas.
Co to znaczy? I tutaj, i to jest dobry może temat na Wielki Post, dobrze sobie przypomnieć dwie rzeczy. Zacznę może od tej drugiej, bo drugą byłoby to, czym jest Kościół i po co jest Kościół, a pierwszą jest to, o czym jest Ewangelia. Bo wiecie, kłopot jest taki, że często w budynkach kościelnych nie głosimy Ewangelii, tylko jakieś moralizatorstwo albo co gorsza politykę. Ale nawet to moralizatorstwo, które nam się kojarzy z tym, co to ksiądz będzie mówił, nie? Na przykład są rekolekcje, przyjedzie ktoś i będzie nas, jak to ładnie powiedzieć, upominał. Nam powie, co źle robimy i trzeba się nawrócić, bo pójdziemy do piekła. Ale to nie jest dobra nowina i to nie jest Ewangelia. Ewangelia nie jest o tym, co robić, żeby pójść do nieba. A o czym jest Ewangelia? O tym, że niebo przyszło do nas. O tym, że w osobie Jezusa przyszedł do nas Bóg. Przyszedł jako jeden z nas. Jako ktoś absolutnie bliski. Przeszedł przez życie, robiąc dobro. Dał się zabić, nie przestając kochać. I żyje. I daje nam swojego ducha. I możemy oddychać tym duchem, możemy się na tę obecność ducha Jezusa otwierać i żyć tak jak On. O tym jest Ewangelia. Z tego oczywiście wynika też, że będziemy, jak w to uwierzymy, jak się na tym oprzemy, to zaczniemy żyć tak, jak Jezus pokazuje, żeby żyć. I z tego oczywiście też wynika, że zobaczymy, że z różnych głupich uplątań dobrze jest wyjść. I że jeśli krzywdzę ludzi, to powinienem przestać. I że jeśli sam siebie krzywdzę, żyjąc głupio, to też powinienem przestać. Ale nie na zasadzie, że musisz, musisz, tylko na zasadzie, że możesz. Wyjdź z tego bagna, bo możesz. Możesz. Nawet jak ci się wydaje, że nie możesz, to Jezus cię jest w stanie z tego krok po kroku wyprowadzić. Ale to jest właśnie ten Jezus, który zaczyna od bliskości. Pamiętacie Zacheusza?
Zacheusz celnik, czyli poborca. Taki człowiek z urzędu skarbowego, z ZUS-u, nie wiem z czego. Poborca od pieniędzy, nie lubili go. A jeszcze dla okupanta pracował. On się nawrócił nie inaczej. Jezus nie przyszedł do Zacheusza z tego powodu, że Zacheusz się nawrócił. Tylko Zacheusz się nawrócił z tego powodu, że Jezus mu się wprosił na kolację. Bez warunków. Po prostu. Z przyjaźni. To zmienia serce człowieka. Jezus nam otworzył swoje serce. Bardzo kocham obraz Najświętszego Serca Jezusa. Jezus nam otwiera swoje serce. Jeśli to do ciebie trafi, to będziesz wiedział, że możesz wyjść z jakiegoś bagna, w którym jesteś. Ja wychodziłem bardzo długo. Ale da się. Z nim się da. O tym jest Ewangelia. A co to jest Kościół? Jezus nosi takie podwójne imię. Jego imię, my je mamy z to jest tak, my je mamy zlatynizowane, czyli w takiej formie łacińskiej, poprzez Grekę, ale pierwotne brzmienie imienia Jezus, <clears throat> hebrajskie, Jeszua, ono oznacza ratunek. Czyli to jest ktoś, kto ma na imię ratunek. Bóg nam wysłał ratunek w osobie Jezusa. Ale kiedy święty Józef we śnie słyszy zwiastowanie, to słyszy taką dziwną historię od anioła. Bo anioł Józefowi mówi: twoja żona, nie bój się, jest w ciąży nie z tobą, ale nie bój się, to jest z Ducha Świętego. Ona ci urodzi syna i ty mu nadasz imię Jezus, Jeszua, ratunek, bo on uratuje swój lud od jego grzechów, a to się stanie dlatego, żeby się spełniło proroctwo, że oto dziewica jest w ciąży i rodzi syna i nadadzą mu imię Immanuel, z nami Bóg. No to jak ma na imię to dziecko? A jeśli to znaczy, że to trzeba połączyć. Jezus, czyli Emanuel. Ratunek, czyli Bóg z nami. To jest nasz ratunek. To jest nasz ratunek, że Bóg jest z nami. Tu i teraz. Jak Mojżeszowi się przedstawiał w Egipcie Bóg, to mu mówił: mam na imię Jestem. I to znaczy, jestem tutaj teraz z wami. Widzę, co się dzieje, możecie ze mną stąd wyjść. Jestem dla was. Jestem, żeby was wyprowadzić z waszej niewoli.
A więc Jezus to jest Immanuel, Bóg z nami. A co to jest Kościół? To my z Bogiem. Jezus to Bóg z nami, Kościół to my z Bogiem. Taki nie tak dawno temu zmarły teolog prawosławny metropolita Jan z Pergamonu napisał w swojej książce bardzo, bardzo pięknej, bardzo mądrej, która się nazywa Being as Communion, bycie jako wspólnota, bycie jako komunia. W pierwszych zdaniach tej książki to ja się zakochałem po prostu. Metropolita Jan napisał: Kościół nie jest po prostu instytucją, jest trybem egzystowania, sposobem bycia. Kościół jako sposób bycia, sposób istnienia. Jaki? Sposób istnienia po bosku. A jak istnieje Bóg? Jak bytuje Bóg? Jak egzystuje Bóg? Wiecie, my wierzymy w Boga, który jest jeden, ale jest Trójcą. I może wam się wydawać, że to jest taka łamigłówka dla profesorów teologii, jak już muszą, ale normalnemu człowiekowi to dużo nie powie, bo się tego nie zrozumie. I może się wam wydawać, że nic z tego nie wynika wielkiego w praktyce. Myślę, że wielu ludziom się tak wydaje. Być może wam tutaj nie, ale wielu ludziom się wydaje. Natomiast z tego bardzo wiele wynika. Bo jeśli Bóg, który nas stworzył, jest jednocześnie jeden, ale jest wspólnotą, to znaczy nigdy nie jest samotny, to znaczy nigdy nie jest egoistą ani pojedynczy, to znaczy w nim jedność i wielość jest razem. To żyć na sposób boski, tak jak Jezus nas uczy żyć na sposób boski, to jest żyć w relacjach. I wiecie, doktryna chrześcijańska, która mówi, że Bóg jest Trójcą, mówi nam jednocześnie, że skoro jesteśmy stworzeni na obraz Pana Boga, to jesteśmy stworzeni do relacji, bo Bóg żyje w relacjach. Ojciec, Syn i Duch Święty zawsze w relacjach wzajemnych, od wieków, od zawsze. A więc jeśli chcesz żyć po bosku, to trzeba żyć w relacjach. Trzeba się nawzajem przyjmować i sobą nawzajem obdarowywać. Przepraszam za to trzeba, bo to nie chodzi o jakiś sztuczny przymus, tylko takie po prostu jest prawidło życia. Takie jest prawdziwe życie. Życie to bycie w relacjach. Zauważcie, że to, co jest niedobre w nas, to nas właśnie zamyka na relacje. Chcemy być dla siebie, chcemy być... Święty Augustyn mówił, mamy serce zakrzywione ku sobie samemu.
A chodzi o to, żeby je odprostować. A Trójca Święta żyje tak, że są dla siebie nawzajem. I to jest taka wspólnota, w której jedność jest absolutna, ale żadna osoba nie jest zgnieciona w tej jedności. My mamy czasem taki kłopot, nie? Że albo jesteśmy wszyscy gwiazdorami i nie w sensie Bożego Narodzenia, tylko takimi, nie? Że albo jesteśmy wszyscy showmanami, wielkimi bohaterami i nie ma żadnej wspólnoty, bo każdy gra wielkiego. Albo próbujemy robić taką wspólnotę, że nasze osobowości są sprasowane, bo liczy się ta masa, a inni mają się jakoś dostosować. A cała sztuka jest taka, żeby to była taka jedność w rozmaitości, naprawdę jedność głęboka, a jednocześnie, żeby nikt nie został zgubiony. I w Trójcy Świętej tak jest, że Ojciec jest Ojcem, Syn jest Synem, Duch jest Duchem, żaden z nich nie przestaje być sobą, ale są absolutnie razem, absolutnie jedno. W absolutnym poszanowaniu są sobie równi. Wiecie, Kościół to jest taki sposób istnienia, w którym próbujemy się tego uczyć, w którym my to przyjmujemy przez Ducha Świętego. I z tego wynika, że Kościół jest właśnie dokładnie po to. To jest napisane w 17 rozdziale Ewangelii Jana, żeby wszyscy byli jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, żeby i oni w nas byli jedno, mówi Jezus. Kościół to jest szkoła, warsztaty relacji. Być dla siebie nawzajem tacy, jaki jest Bóg. To jest najważniejsze w Kościele. Nie ceremonie, nie urzędy. Zwróciliście uwagę, jesteśmy teraz na Eucharystii. Nasz najświętszy obrzęd, który nam Jezus zostawił. No i co robimy? Zbieramy się wokół stołu. To jest nasze rodzinne spotkanie, na którym Jezus chce, żebyśmy byli przy jednym stole, do tego stopnia, że On nas będzie karmił właściwie samym sobą. Wszyscy jesteśmy gośćmi Wieczerzy Pańskiej. Ale nie tylko gośćmi, my tu jesteśmy domownikami. Po to jest Kościół, ale czy ważne jest tylko to, że my tutaj raz w tygodniu przyjdziemy? Skoro to jest taka nasza święta jadalnia, przychodzimy zjeść pokarm na życie wieczne, to powiedzcie, je się, żeby żyć, czy żyje się, żeby jeść?
Panu Jezusowi nie chodzi o to, żebyśmy przyszli raz w tygodniu i wszystko załatwione. Tylko On chce nas nakarmić sobą, żeby stać się naszą energią. Tak jak z chlebem. Zjemy chleb i już nie mamy chleba naprzeciw siebie, ale mamy w sobie energię czerpaną z tego chleba. Jezus chce wejść w nas i mieszkać w nas i dawać nam energię do tego, żeby być jak On, dla siebie nawzajem. I dlatego bycie chrześcijaninem nie kończy się po wyjściu za te drzwi, a nawet się właściwie zaczyna, bo idziesz przeżywać w sobie, w relacjach z ludźmi tego Jezusa. Więc właściwie to jest najważniejsze w Kościele, żeby się karmić Jezusem, tym, którego oglądamy w Ewangelii, kontemplujemy Go w Ewangelii, żeby wiedzieć, jaki jest Jego charakter. I On przychodzi w nas zamieszkać, żebyśmy mogli brać od Niego ten sposób życia. Więc można powiedzieć, że Go naśladujemy, ale nie naśladujemy Go jak taki zewnętrzny autorytet, tylko Go tak naśladujemy w przytuleniu, a może nawet w tym zrośnięciu się z Nim, bo On jest jedno z nami, z każdym z nas. I widzicie, że jak tak mówię o Kościele w taki sposób, to nie widzimy żadnej klerykalnej piramidy, żadnych dziwnych jakichś przepisów, które człowieka przygniatają. To nie znaczy, że nie ma jakichś reguł. No. Jakieś reguły zawsze są, ale istotą bycia Kościołem to jest właśnie bycie siostrami i braćmi Jezusa. Jezus mówi, to żyje tak, jak chce Ojciec, to jest mi bratem, siostrą i matką. Ciekawe, że matką też. To znaczy, że my, także mężczyźni, możemy jakoś rodzić Jezusa z siebie. W moim życiu z innymi może być obecny Jezus, jeśli ja żyję tak, jak Jezus mnie nauczył. Ale to nie jest sprawa moralistyki i próby odwzorowywania kogoś albo przeróbki tego na drobiazgowe przepisy. Jezus nie daje za bardzo drobiazgowych przepisów. Jezus daje przykład. Przykład bycia z ludźmi i dla ludzi. Przykład bycia miłością. Co trzeba rozeznawać w każdej sytuacji, jak to tym razem będzie, jak ja mam być miłością na obraz mojego Boga.
I szkołą tego jest Kościół. Tak naprawdę. On jest tego szkołą. Nasi bracia, którzy tak jak nasz brat Janusz przyjęli nałożenie rąk i namaszczenie do tego, żeby obsługiwać to nasze wspólne kapłaństwo. Bo nasze kapłaństwo się dzieje wtedy, kiedy ja całe moje życie ofiarowuję Bogu. Kiedy pójdę do pracy, kiedy pójdę na zakupy, kiedy pójdę do znajomego, do sąsiadki, kiedy jesteśmy w rodzinie, kiedy jesteśmy w różnych gronach, to moje życie, takie jak trzeba, to jest najpiękniejsza ofiara dla Boga, najpiękniejszy dar dla Boga. Święty Paweł pisze, żebyście dali swoje ciała na ofiarę żyjącą, Bogu przyjemną, jako wyraz waszej rozumnej służby Bożej. Więc to, co mówię, ma posłużyć takiej zachęcie, jak wielorako nas uwiera ten nasz Kościół, w którym jesteśmy, nie? To, jak on wygląda, to, co się w nim dzieje, to, co zrobiliśmy z tego braterstwa, które miało między nami być. Wiecie, Jezus mówi w Ewangelii, władcy narodów dominują nad nimi. Wielcy używają nad nimi władzy. U was tak nie będzie. Panie Jezu. Ale wiecie, to my jesteśmy Kościołem. I naprawdę nie potrzeba wielu pozwoleń, ani nawet żadnych, żeby zacząć żyć tak, jak Jezus nas uczy. I wiecie, Kościół przeżyje i Kościół będzie żywy i prawdziwy tam, gdzie będziecie. Tam, gdzie dwaj, albo trzej, albo pięciu, albo ośmiu. Może połamanych, może pogubionych, ale naprawdę będzie otwierać się na przykład Jezusa i na Jego ducha i będzie sobie świadczyć taki sposób traktowania się nawzajem, jak Jezus uczy, to tam się będzie stawać Kościół. Sakramenty święte, bardzo ważna rzecz, ale one są po to, żeby nas do tego usposabiać, a prawdziwe życie dzieje się wszędzie tam, gdzie jesteśmy. Tutaj przychodzimy się nakarmić po to, żeby tego Jezusa nieść. Nie raz w roku w monstrancji, w Boże Ciało, tylko codziennie. Mam taką dobrą nadzieję, że w większości z nas Pan Jezus stąd wyjdzie. Dzisiaj na ulicę miast. Kiedyś byłem na takiej mszy, gdzie to było w takim sanktuarium, nie powiem jakim, Gdzie ksiądz na koniec mszy powiedział, teraz przejdziemy do bocznej kaplicy i pożegnamy się z Panem Jezusem. Więc myśmy sobie z żoną powiedzieli, nie, absolutnie nie. My się nie żegnamy z Panem Jezusem, On z nami wychodzi. <clears throat> Po to tu jesteśmy. I wiecie, to znaczy stawać się Kościołem. Jeżeli będziecie się starali o takie przyjmowanie się nawzajem, każdy z nas, jeżeli się będziemy starali o takie przyjmowanie się nawzajem i obdarowywanie siebie sobą nawzajem, jak tego uczy Trójca Święta, to będziemy się stawać Kościołem, takim, jakiego chce Jezus. Pewnie trzeba będzie trochę poreformować w tym kościele, w tej organizacji kościelnej, ale to raczej większość z nas się tym nie będzie zajmować. Natomiast jest coś, co możemy zacząć od zaraz. Być Kościołem, takim, jakiego chce Jezus. Kościół to jest zgromadzenie, to jest rodzina, w której żyje Duch Chrystusa i w której robimy sobie nawzajem to, co Jezus zrobił nam, to znaczy jesteśmy gotowi sobie nawzajem usługiwać, siebie nawzajem wspierać, czasem może nawet za siebie nawzajem oddać życie. Wiecie, czasem się oddaje życie po kawałku dla kogoś, z kimś, z powodu kogoś. I bardzo życzę takiego otwierania się na Ducha Świętego, żeby to próbować robić. Próbować to tak brzmi może trochę małostkowo. My naprawdę możemy. My naprawdę możemy. Ja teraz do was mówię, ja wcale nie jestem dobry w kochaniu. Ale na szczęście Duch Święty nade mną pracuje. I nad każdym z nas pracuje. I to jest możliwe. To jest możliwe w tym gronie, w którym jesteśmy. To jest możliwe w tych gronach, które tworzymy w różnych miejscach. Chodzi za mną takie słowo Kościół sąsiedzki. Wiecie, w sąsiedztwie, tam gdzie jesteście, może się dziać Kościół, jeżeli będziecie w dobrych relacjach. Kiedyś zapytałem pewnej pani ze wspólnoty żydowskiej, praktykującej Żydówki, z którą mieliśmy razem wystąpić na pewnej sesji i mieliśmy mówić o przykazaniach Bożych. No i ja tak myślę sobie, no rozmawiam tutaj z pierwszej ręki, to zapytam, nie? Pytam, a dlaczego właściwie Bóg w Księdze Kapłańskiej Pierwszego Testamentu każe nam kochać swojego sąsiada? Bo wiecie, to co my mówimy, kochaj bliźniego, będziesz kochał twojego bliźniego jak samego siebie, to tam jest po hebrajsku dosłownie słowo, które oznacza ziomka, sąsiada, krewniaka, kogoś, kto żyje blisko. Oczywiście Pan Jezus to potem rozszerza, jak wiemy, z przypowieści o Samarytaninie. Ty masz być takim ziomkiem dla każdego, kogo spotkasz, czy go znasz, czy nie znasz. Ale na początku jest ten ziomek. No i pytam tej pani, dlaczego sąsiada? I ta pani mi z taką cudowną żydowską praktycznością mówi, bo sąsiada trudniej.
I przyznajmy, ludzkość się kocha o wiele łatwiej niż sąsiada. Ale na szczęście w Duchu Świętym to jest możliwe. Nie mówię, że od razu. Więc bardzo serdecznie życzę Wam, kochani, sobie też, takiego stawania się Kościołem właśnie na poziomie sąsiedzkim, na poziomie gruntu. Korzystajmy z świętych sakramentów, słuchajmy naszych braci ze święceniami tam, gdzie nam mówią o Ewangelii, a gdzie indziej nie słuchajmy. I stawajmy się Kościołem. To jest możliwe. Amen?